No witam. Dziś pokażę filmik, który już krąży w internecie i to nawet dosyć obficie, już nie tylko w polskim YouTubie, ale także w zagranicy. Filmik pokazujący dziewczynę, kobietkę, nie wiem, dziewczynę, młodą kobietę parkującą, próbującą zaparkować w Limanowej pod ścianą. To będzie, tak myślę, ten filmik będzie chyba przebojem najbliższych tygodni. Już jest ten prafilmik, ten pierwszy, który pokazał całą historię, ma już ponad 100 tysięcy wyświetleń. I pani ta przeżywa bardzo fakt, że jej filmik jest tak bardzo popularny, że chcąc nie chcąc stała się bohaterką popularnego filmu. Przeżywa to podobno bardzo. A pokażę tu jeszcze Wam dwa zrzuty z ekranu. Jeden zrzut z ekranu, o ten. To jest filmik wypuszczony gdzieś za granicą, nie wiem gdzie dokładnie. A te takie szare tutaj drzwi to są drzwi od zaplecza do jakiegoś baru, nie wiem, Wietnamczyka, Chińczyka, bo w podpisie jest za Mekongiem. Mekong, tak się chyba nazywa ten bar. No i pora teraz zobaczyć sam film. Zobaczmy teraz ten film. Aha, jeszcze zdanie, bo zapomniałem powiedzieć na wstępie. Ja nie jestem autorem tego filmiku. Wygrzebałem go tylko w necie, bardzo mi się podobał, uśmiałem się strasznie. No to uśmiejcie się i wy.